Zarył z tyłu.
Tak, tak.
Przeszkodził.
I właśnie jakby podał tak bardziej.
Z fałsza chciał?
No, jakby tak, to byłoby zajebiście.
No jakby tam doszło.
Takim bardziej podkręcony.
Dobrze, dobrze, zorganizować się tam.
No i co? Rzeźnik. O kurde.
Kurwa.
Tak.
Ja pierdolę.
Co znowu?
Z głodu!
Ja. Johnny.
Czony, czony.
Gramy, gramy! Jedziesz, jedziesz, Tinku, wybronisz to! Drzewo! Nie!
Brawo! I teraz kurwa z różnego jeb. <laughs>
Brawo, brawo, wiedziałem, że będzie tam strzelał.
Też wiedziałem. Też bym tam się rzucił. O.
Uuu, ja pierdolę.
I ta obrona by na chuj się zdała, nie?